W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi potężne uderzenie policji w narkobiznes, coraz więcej deportacji imigrantów z Polski, gorąco na granicy, migranci znów atakują, przerażająca zbrodnia ukraińskiego kucharza. trzynaście osób zatrzymanych, zabezpieczone kilkanaście kilogramów narkotyków, broń palna, ponad dwieście tysięcy złotych w gotówce oraz specjalistyczne urządzenia do produkcji środków odurzających to bilans szeroko zakrojonej akcji Centralnego Biura Śledczego Policji, przeprowadzonej na przełomie lutego i marca na terenie województwa mazowieckiego. Operacja została przeprowadzona pod nadzorem Prokuratury Okręgowej Warszawa-Praga w Warszawie. Jak poinformował podkomisarz Krzysztof Wrześniowski, rzecznik prasowy C B S P, funkcjonariusze zatrzymali trzynaście osób, z czego dziewięć podejrzanych jest o udział w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się produkcją, przemytem oraz dystrybucją narkotyków na dużą skalę. W działaniach brały udział również zespoły bojowe tej formacji. W trakcie przeszukań lokali i zabudowań użytkowanych przez zatrzymanych, policjanci zabezpieczyli kilkanaście kilogramów narkotyków, w tym kokainę, metamfetaminę, mefedron oraz tabletki ekstazy. Narkotyki były przygotowane do dalszego wprowadzenia na rynek. Szczególną uwagę funkcjonariuszy zwróciły urządzenia służące do produkcji narkotyków, które odnaleziono w zabudowaniach gospodarczych należących do jednej z zatrzymanych osób. Znaleziony sprzęt świadczy o wysokim stopniu zorganizowania działalności przestępczej i pozwala przypuszczać, że produkcja odbywała się na dużą skalę. Ponadto mundurowi zabezpieczyli ponad dwieście tysięcy złotych w gotówce, które, jak ustalono, pochodziły z handlu narkotykami oraz broń palną, do posiadania której zatrzymani nie mieli uprawnień. Wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty dotyczące udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz produkcji, przemytu i wprowadzania do obrotu znacznych ilości środków odurzających i substancji psychotropowych. Sąd przychylił się do wniosku prokuratury i wobec wszystkich podejrzanych zastosowano środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Śledztwo pozostaje rozwojowe, a C B S P i prokuratura zapowiadają kolejne działania zmierzające do całkowitego rozbicia siatki powiązań przestępczych. Policja nie wyklucza kolejnych zatrzymań. dziewiętnastego marca funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Rawie Mazowieckiej, działając wspólnie z Centralnym Biurem Śledczym Policji z Łodzi, rozbili nielegalną fabrykę papierosów działającą na terenie powiatu rawskiego. Dzięki wcześniej zgromadzonym informacjom operacyjnym funkcjonariusze weszli na teren hali produkcyjnej w momencie, gdy trwała nielegalna produkcja. Na gorącym uczynku zatrzymano cztery osoby, dwóch obywateli Polski oraz dwóch obywateli Ukrainy w wieku od dwudziestu siedmiu do czterdziestu sześciu lat.
Mężczyźni przebywali w fabryce nieprzerwanie przez cały czas trwania produkcji, korzystając z specjalnie przygotowanej części socjalnej, w której znajdowały się łazienka, kuchnia i miejsce do spania. Podczas przeszukania hali śledczy zabezpieczyli maszyny do produkcji papierosów, agregaty prądotwórcze, linię pakującą, a także ponad milion sztuk papierosów oraz dwie tony krajanki tytoniowej. Część nielegalnego towaru znajdowała się jeszcze na taśmie produkcyjnej, natomiast reszta była spakowana w zbiorcze kartony i ustawiona na paletach, gotowa do transportu. Zatrzymani mężczyźni usłyszeli zarzuty nielegalnego wytwarzania artykułów tytoniowych bez wymaganego zezwolenia, a także nabycia, przetwarzania i przechowywania wyrobów bez polskich znaków akcyzy skarbowej. Straty Skarbu Państwa z tytułu nieodprowadzonego podatku akcyzowego wynoszą ponad trzy miliony złotych. Za popełnione przestępstwa podejrzanym grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Policja i prokuratura prowadzą dalsze czynności, które mają na celu ustalenie wszystkich osób zaangażowanych w ten proceder oraz źródeł pozyskiwania surowców do produkcji nielegalnych papierosów. W Polsce drastycznie wzrosła liczba deportacji cudzoziemców, którzy łamią prawo. W ciągu dwóch pierwszych miesięcy bieżącego roku do krajów pochodzenia odesłano ponad tysiąc trzysta osób, podczas gdy w analogicznym okresie roku ubiegłego było ich siedemset. To wzrost o osiemdziesiąt pięć procent, wynika z danych Komendy Głównej Straży Granicznej zebranych dla Rzeczpospolitej. Wśród deportowanych dominują obywatele Gruzji, Białorusi i Mołdawii. Jak tłumaczy podpułkownik Andrzej Jóźwiak, rzecznik Komendy Głównej Straży Granicznej, wzrost deportacji to odpowiedź na eskalację przestępczości wśród obcokrajowców, zwłaszcza związanej z działalnością gruzińskich gangów, które dopuszczają się napadów i rozbojów w stylu lat dziewięćdziesiątych, niejednokrotnie mających charakter terrorystyczny. Zwiększona skala wydaleń to również efekt presji społecznej i medialnej, która zmusiła władze do stanowczych działań wobec osób notorycznie łamiących prawo. Dane za styczeń i luty bieżącego roku wskazują, że Gruzini i Białorusini stanowili niemal połowę wszystkich deportowanych. Odesłano dwieście sześćdziesiąt osób z Gruzji i dwieście czterdzieści z Białorusi. Dodatkowo wydalono sto pięćdziesiąt osób z Mołdawii, dziewięćdziesiąt Kolumbijczyków oraz ponad osiemdziesięciu obywateli Ukrainy. Dla porównania, rok temu na podobnej liście znajdowało się również sześćdziesięciu Rosjan. Większość deportacji dotyczy cudzoziemców zagrażających bezpieczeństwu państwa i porządkowi publicznemu. W praktyce są to często recydywiści, skazani za napaści, bójki, uszkodzenia ciała, a także kierowcy zatrzymani za jazdę pod wpływem alkoholu, często z sądowymi zakazami prowadzenia pojazdów, które regularnie łamią.
W tym roku wydaliliśmy ponad pięćdziesięciu cudzoziemców, a w całym ubiegłym roku około osiemdziesięciu, podkreśla Monika Szpunar ze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej, który aktywnie realizuje politykę zero tolerancji dla przestępczych działań obcokrajowców. Straż Graniczna wskazuje także na konkretne przypadki. Ukrainiec z dwoma wyrokami za narkotyki i kradzież oraz recydywista, który wielokrotnie prowadził pod wpływem alkoholu i usiłował wręczyć policjantom łapówkę w wysokości dwóch tysięcy złotych, zostali deportowani. Gruzin skazany za rozboje i kradzieże po odbyciu dwuletniego wyroku oraz dwudziestoośmiolatek skazany za przemyt migrantów i spowodowanie wypadku również zostali odesłani do swojego kraju z zakazem wjazdu do strefy Schengen na dziesięć lat. Służby wskazują, że systemowy nadzór nad osobami opuszczającymi zakłady karne, realizowany we współpracy z służbą więzienną, przynosi efekty, jednak, jak podkreśla generał Adam Rapacki, były wiceminister spraw wewnętrznych, trzeba działać szybciej. Takie osoby należy eliminować, zanim popełnią przestępstwo w Polsce, a wyroki powinny odbywać w swoich krajach, aby polscy podatnicy nie musieli ich utrzymywać, zaznacza. Funkcjonariusze Straży Granicznej wskazują również, że problemem było masowe i praktycznie niekontrolowane wydawanie wiz humanitarnych, zwłaszcza obywatelom Białorusi po wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku i represjach ze strony reżimu Łukaszenki. W efekcie w ciągu czterech lat wizy otrzymało pięćdziesiąt trzy tysiące Białorusinów, wśród których znaleźli się również agenci reżimu inwigilujący białoruską opozycję w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku procedury wizowe zaostrzono, wtedy przyznano zaledwie pół tysiąca wiz. Nie brakuje przypadków rażącego lekceważenia prawa. Jak trzydziestopięcioletni Gruzin, który mimo pięcioletniego zakazu wjazdu do strefy Schengen wrócił, zmieniwszy nazwisko i paszport, a następnie złożył wniosek o zezwolenie na pobyt czasowy w Polsce. Obecnie przebywa w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców i czeka na deportację. Polskie służby zapowiadają dalsze intensywne działania mające na celu eliminację zagrożeń, jakie stwarzają przestępcy przybywający do kraju w fali migracyjnej, często podszywając się pod osoby przyjeżdżające do pracy. W marcu czternaście osób zostało wydalonych samolotem z lotniska w Balicach, w tym trzydziestodwuletni Gruzin podejrzewany o działalność terrorystyczną. Deportacje przyspieszają. Rząd nie zamierza tolerować obcokrajowców, którzy łamią prawo i bezpieczeństwo Polaków. Podlaska Krajowa Administracja Skarbowa, działając pod nadzorem Prokuratury Rejonowej w Białymstoku, rozbiła zorganizowaną grupę przestępczą, która czerpała korzyści z nielegalnej produkcji i sprzedaży alkoholu.
W sprawie zarzuty usłyszało siedem osób, w tym dwóch podejrzanych o kierowanie grupą. Do pierwszego uderzenia w tę strukturę doszło w styczniu bieżącego roku. Wówczas funkcjonariusze służby celno-skarbowej zlikwidowali rozlewnie i magazyny bimbru zlokalizowane w jednej z miejscowości pod Białymstokiem oraz na terenie samego miasta. Zabezpieczono wówczas ponad pięć tysięcy sto litrów nielegalnego alkoholu, a także aparaturę wykorzystywaną do jego produkcji. Zatrzymano wtedy dwie osoby, którym postawiono zarzuty wytwarzania, rozlewania i przechowywania wyrobów alkoholowych bez wymaganych zezwoleń. Kolejna odsłona śledztwa miała miejsce na początku marca, kiedy to na terenie Białegostoku zatrzymano czterech mężczyzn w wieku od dwudziestu ośmiu do pięćdziesięciu dwóch lat. Kilka dni później zarzuty usłyszał piąty podejrzany. W trakcie przeszukań ich mieszkań oraz jednego z garaży śledczy zabezpieczyli kolejne sto siedemdziesiąt litrów bimbru, a także telefony, komputery oraz notatki dokumentujące nielegalną działalność. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że grupa przestępcza sprzedała co najmniej trzydzieści tysięcy litrów nielegalnego alkoholu, który był dystrybuowany do odbiorców w całej Polsce, głównie za pośrednictwem firm kurierskich. Skarb Państwa poniósł straty w wysokości ponad osiemset tysięcy złotych, wynikające z nieopłaconego podatku akcyzowego. Wszystkim pięciu ostatnio zatrzymanym mężczyznom przedstawiono zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej oraz popełnienia przestępstw skarbowych związanych z dystrybucją nielegalnego alkoholu. Dwóch z nich usłyszało dodatkowe zarzuty kierowania tą strukturą przestępczą. Wobec podejrzanych zastosowano środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego. Śledztwo pozostaje w toku i nadzorowane jest przez prokuraturę rejonową w Białymstoku. Funkcjonariusze nie wykluczają kolejnych zatrzymań. Wydarzenie z ostatnich dni, podczas którego funkcjonariusze Straży Granicznej skutecznie udaremnili próbę sforsowania granicy przy pomocy szlifierki, spotkało się z ogromnym uznaniem społeczeństwa. Nagranie przedstawiające czujną i zdecydowaną reakcję służb w rejonie placówki w Czeremsze obiegło media społecznościowe i zostało szeroko komentowane jako przykład profesjonalizmu oraz determinacji w obronie granic państwa. To jednak tylko jedno z wielu zdarzeń, jakie miały miejsce w ostatnich dniach na granicy polsko-białoruskiej. W ciągu trzech dni, od piątku dwudziestego pierwszego marca, funkcjonariusze Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej odnotowali blisko dwieście osiemdziesiąt prób nielegalnego przekroczenia granicy. Najwięcej przypadków miało miejsce w piątek, ponad sto dwadzieścia, w sobotę ponad osiemdziesiąt, a w niedzielę ponad siedemdziesiąt.
Próby przedostania się do Polski miały miejsce na odcinkach granicznych ochranianych przez placówki Straży Granicznej w Bobrownikach, Michałowie, Płaskiej, Czeremsze, Lipsku, Krynkach, Białowieży, Dubiczach Cerkiewnych oraz Narewce. Cudzoziemcy forsowali zarówno ląd, jak i rzeki graniczne, Istoczankę, Świsłocz oraz Wołkuszankę. Coraz częściej dochodzi również do agresywnych zachowań ze strony migrantów. Kilkukrotnie duże grupy cudzoziemców znajdujące się po stronie białoruskiej rzucały w polskie patrole kamieniami i śrubami, próbując w ten sposób umożliwić innym osobom nielegalne przedostanie się na terytorium Polski. Na szczęście w żadnym z tych incydentów nikt nie ucierpiał. Straż Graniczna i Wojsko Polskie codziennie pokazują, że potrafią skutecznie bronić polskiej granicy, nie tylko poprzez szybkie działanie, ale również dzięki stale rozwijanym metodom rozpoznania, takim jak monitoring wideo, który pozwala reagować w czasie rzeczywistym. Choć wyzwania są coraz poważniejsze, służby pozostają czujne i konsekwentnie eliminują zagrożenia. Sąd Okręgowy w Poznaniu skazał obywatela Ukrainy Serhija T. na dożywotnie pozbawienie wolności za brutalne zabójstwo swojej żony i dwóch córek. Do zbrodni doszło w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Puszczykowie. Sędzia Daniel Jurkiewicz uznał, że tylko kara dożywocia jest adekwatna do skali tej tragedii. Oskarżony działał z pełną determinacją, nie próbował przerwać zbrodni ani wezwać pomocy, podkreślił w uzasadnieniu wyroku. Wyrok nie jest prawomocny. Obrońca skazanego zapowiedział apelację i rozważa podważenie składu sędziowskiego, co może skutkować wznowieniem postępowania. Ukrainiec będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie dopiero po dwudziestu pięciu latach. Sąd nie uznał jednak, że działał ze szczególnym okrucieństwem. Według wcześniejszych zeznań Serhij T. miał udusić śpiącą żonę, uderzyć młodszą córkę Marię głową o ścianę, a następnie udusić starszą, cztero i półletnią Darię. Prokurator relacjonowała, że obrażenia jednej z dziewczynek były tak rozległe, iż jej czaszka została dosłownie zmiażdżona. Po zbrodni mężczyzna ułożył ciała na łóżku, przykrył je kocami i przez kilka dni mieszkał z pasierbem, któremu tłumaczył, że mama i siostry są w szpitalu. Dopiero kiedy dowiedział się, że do Polski przyjeżdża teściowa, zdecydował się ujawnić prawdę. Pasierba zostawił w restauracji, a sam udał się do ochrony galerii handlowej i wyznał, co zrobił. Ciała odnaleziono osiemnastego listopada. Na ostatniej rozprawie Serhij T. niespodziewanie zmienił swoje zeznania. Twierdził, że rodzinę znalazł martwą, a sam wcześniej pił alkohol. Wskazał też byłego pracodawcę jako domniemanego sprawcę, tłumacząc to konfliktem finansowym. Sąd nie dał jednak wiary tym wyjaśnieniom, uznając je za próbę uniknięcia odpowiedzialności. Jak zaznaczył sędzia Jurkiewicz, wersja Ukraińca była nielogiczna i niezgodna z wcześniejszymi szczegółowymi relacjami, które oskarżony składał przed służbami.
Obrońca oskarżonego uważa, że sąd zignorował jego nowe wyjaśnienia i nie próbował ich zweryfikować. Prokurator Alicja Śniatecka nie skomentowała wyroku, choć w mowie końcowej podkreśliła wyjątkową brutalność zbrodni, wskazując na niewyobrażalny poziom przemocy wobec dzieci. Wyrok w tej sprawie już teraz uchodzi za jeden z najbardziej szokujących i głośnych w ostatnich latach. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.